Były ulubionymi stylistkami Polek.Dzis Trinny i Sussanah inaczej, a zycie mocno je doswiadczylo (ZDJECIA). Zanim Maja Sablewska wkroczyla na salony i do telewizji jako ekspertka od modowych metamorfoz, to wlasnie one swiecily triumfy. Kilkanaście lat temu Trinny Woodall i Susannah Constantine nie mialy sobie równych, a ich modowych porad sluchaly miliony osób. Charyzmatyczny duet przez pewien czas stacjonował nad Wisla. Stylistki poprowadzili program Trinny i Susannah Ubieraja Polskę, w którym starali się przeprowadzać modowe rewolucje w życiach naszych rodaczek. Format doczekał się emisji w 2011 roku. Premiera polskiej odsłony programu zbiegła się ze szczytem popularności Trinny i Susannah. Projekty duetu stylistek cieszyły się sporym zainteresowaniem, co dało im szansę na realizowanie kolejnych programów. Na antenie gościły również formaty takie jak Trinny i Susannah rozbieraja czy poradnia malzanska Trinny i Susanny. Niestety sukces nie trwał wiecznie, a modowe porady duetu były coraz częściej określane jako body shaming. To, jak potoczyły się dalsze losy Woodall i Constantine, może zaskakiwać. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Gdy popularność charyzmatycznego duetu zaczęła gasnąć, panie stwierdzili, że najwyższa pora, aby zacząć pracować na własne nazwisko. Trinny Woodall ma dziś 59, a moda wciąż wypełnia spora część jej życia. Głównym źródłem dochodu stylistki jest jednak obecnie jej własna marka kosmetyczna Trinny London. Celebrytka ochoczo promuje firmę i jej produkty w mediach społecznościowych. Swego czasu sporo dyskutowano się na temat wyglądu Woodall. Niektórzy sugerowali, że Trinny ma wyraźną słabość do zabiegów kosmetycznych, do czego w końcu przyznała się też sama zainteresowana. Jak zdradziła, sam botoks wstrzykuje sobie 2 razy na rok. Sukcesy w życiu zawodowym niestety początkowo nie przekładały się na powodzenie w życiu prywatnym. Jako 45-latka, Trinny przeszła przedwczesną menopauzę, a także dwukrotnie straciła dziecko. Nie stanęło jej to jednak na drodze, aby zostać mama i dziś opiekuje się córka imieniem Lila. W 2014 roku nadszedł jednak kolejny cios po tym, jak jej były mąż popełnił samobójstwo. Współczujemy Polkom. Mężczyźni w Polsce są leniwi. Nieco inaczej potoczyły się losy drugiej polówki słynnego duetu. 61-letnia dziś Susannah Constantine poswięciła się nagrywaniu podcastów i pisaniu książek. W przeciwieństwie do koleżanki, niegdysiejsza stylistka nie ingeruje w swoją urodę i często pokazuje się w mediach społecznościowych bez makijażu. Prywatnie jest matka trójki dzieci i szczęśliwa żona duńskiego biznesmena Stena Bertelsena.
Choć Susannah wiedzie udane życie rodzinne, to również musiała zmierzyć się z pewnymi problemami. W 2020 roku Constantine wyznała, że jest trzeźwa alkoholiczka, a napoje wyskokowe zaczęła pić już jako nastolatka. Ulubienica Polek opowiedziała także o narkotykach, przez które trafiła na odwyk w wieku zaledwie 21 lat. Trudne doświadczenia w walce z uzależnieniami wykorzystuje dziś, aby przestrzegać swoich odbiorców przed używkami. Zobaczcie, jak dziś wyglądają Trinny i Susannah. Mocno się zmienili.